Cześć, dzisiaj chciałem porozmawiać na temat celów, a dokładniej na temat celu, który często jest wykorzystywany, aby określić cel sprintu w metodologii Agile. Jednak to, co tutaj przytoczę, może przydać Ci się również w życiu prywatnym czy też zawodowym, jeżeli korzystasz z innych metodologii, niekoniecznie z Agile. Tutaj chciałbym się skupić na tym, a właściwie po co jest potrzebny ten cel i dlaczego może być pomocny, ale również pokażę pewne rzeczy, pewne złe podejście właśnie do określania celów. Oczywiście postaram się to poprzeć jakimiś przykładami. Skupię się tutaj na celu sprintu dokładniej. A czym jest taki cel sprintu? Jest to efekt wszystkich prac, które zostaną wykonane w przeciągu kilku tygodni. Tutaj założyłem, że sprint ma od jednego do czterech tygodni i w przeciągu tego czasu zespół, który coś wytwarza, tworzy, pokazuje pewien efekt, który udało mu się osiągnąć. Więc ten cel sprintu tak naprawdę jest małym wycinkiem z trochę większego celu i tutaj chciałbym się skupić, dlaczego te określanie celu dla małych wycinków może być problematyczne. Ale czemu cel jest ważny? Tutaj skupię się na kwestiach takich jak określenie kierunku działania, gdyż chcemy wiedzieć, gdzie płynie okręt, na którym jesteśmy, do którego portu będzie zawijał i jakie niebezpieczeństwa nas czekają w tym porcie. Gdyż dobrze jest wiedzieć, co można zabrać ze sobą w taką podróż, czy nie będą nam potrzebne przypadkiem jakieś kurtki, czy może futra, a może jakieś rakiety śnieżne, czy coś podobnego, bo dany port jest gdzieś pod kołem podbiegunowym, a może wręcz przeciwnie, jest gdzieś na równiku. I tutaj dobrze jest znać cel, aby łatwiej można było określać oraz motywować zespół, czy nawet siebie samego do działania. Bo jeżeli płyniesz tym okrętem, powiedzmy, na jakieś Wyspy Kanaryjskie, to podejrzewam, że dużo łatwiej będzie ci zagryźć zęby i przetrwać tych kilka sztormów, które pojawią się podczas takiego rejsu, gdy masz wizję tych dzikich plaż wyłożonych złotym piaskiem. No i jakieś drinki z palemką. I tutaj pojawia się już kolejny, czyli mierzenie postępów. Jeżeli wiesz, do którego portu płyniesz, To tak naprawdę jesteś w stanie podzielić sobie ten odcinek, ten cały dystans na małe części i jesteś w stanie konkretnie określić, gdzie na mapie się znajdujesz. Teraz mamy takie zdobycze technologii jak G P S-y, więc dużo łatwiej jest określić, gdzie znajdujesz się na takiej mapie, na takim globusie. I jak wspomniałem, mogą pojawić się różnego rodzaju sztormy, które musisz przetrwać, jeżeli chcesz dopłynąć do tego celu, tego portu. I dobrze jest określić priorytety podczas takiego sztormu. Dobrze jest wiedzieć, co należy zrobić, co należy zamknąć, co otworzyć, jakie powiedzmy liny naciągnąć albo wręcz przeciwnie, czy jakie poluźnić, czy zwinąć żagle, czy może wręcz przeciwnie, po co to robić. Propos zwijania żagli, to cel również bardzo klaruje to, co należy robić, aby dojść do tego jedynego wymarzonego celu. Czy tak jak wspomniałem, do tych Wysp Kanaryjskich. Jeżeli wiesz, jaki jest cel, to również jesteś w stanie uniknąć jakiegoś zagrożenia, które może spotkać cię na drodze i doskonale zdajesz sobie z tego sprawę, że coś takiego może mieć miejsce i jesteś w stanie skorygować trochę kurs tego statku, którym płyniesz, aby ominąć te niebezpieczeństwo. I teraz wyobraźmy sobie właśnie taki cel, że ty i twoi znajomi, powiedzmy, że osiem osób, chcecie płynąć albo udać się w podróż dookoła świata w osiemdziesiąt dni. Konkretnie osiemdziesiąt, nie mniej, nie więcej. Zaczynacie dzisiaj i za osiemdziesiąt dni, dni wracacie do tego samego miejsca. I teraz jak będzie wyglądał wasz cel, wasze przygotowania do takiej podróży? Mogę założyć, że przygotowaniem to będzie podczas pierwszego waszego sprintu sprawdzenie lotów innych połączeń kolejowych, może drogowych, jakieś autobusy czy tym podobne, hotele, hostele albo inne przybytki, w których możecie się zatrzymać, a może będziecie nocować na dziko w jakichś namiotach. Dobrze jest się zorientować, czy przypadkiem prawo danego kraju w ogóle pozwala na takie biwakowanie pod chmurką, czy musicie wynająć jakiś teren, aby rozbić ten namiot. Dodatkowo dochodzą różnego rodzaju szczepionki, bo jednak są kraje, aby do nich wjechać, musicie odpowiednio się zaszczepić na jakieś choroby tropikalne czy inne, które mogą występować na danym obszarze, w danym państwie. I dodatkowo jeszcze dochodzi kwestia paszportów. Czy wasze paszporty są aby na pewno ważne?
I teraz mamy piękną listę pięciu czynności, które należy wykonać. Mamy osiem osób i teraz robicie to w przeciągu, powiedzmy, że dwóch tygodni. Sprawdzacie to wszystko. Jak nazwiecie taki sprint? Przygotowanie? Czy może trochę inaczej? Sprawdzenie? A może jeszcze coś innego? Tutaj jest dosyć duży problem właśnie z określeniem tego, co właściwie ma zostać dostarczone. Bo niby wszystkie te rzeczy zostaną wykonane, ale czy nazwanie tego celu, określenie, jak będzie nazywał się ten sprint, jest tutaj realne, możliwe? Czy spędzicie za dużo czasu na szukaniu nazwy dla takiego sprintu, czy po prostu wypiszecie, że należy sprawdzić całą tą listę, która jest tutaj wypisana. A co z kolejnym sprintem, już przygotowanie do samego wyjazdu, rezerwacja biletów, powiedzmy, że na samolot, na autobus, w zależności co zostanie wybrane, kupno plecaków, może jakaś karimata, może jakiś namiot, segregacja ubrań, bo jednak ktoś sprawdził pogodę i okazało się, że właściwie nie potrzebujecie tych wszystkich kurtek i odzieży zimowej, bo właściwie mamy lato, osiemdziesiąt dni to tak naprawdę okres wakacyjny, dwa miesiące z lekkim hakiem. Czy tak naprawdę jadąc w jakąś podróż do ciepłych krajów zabierzecie ze sobą futro zimowe? Podejrzewam, że nie. No i sprawdzenie samych plecaków, czy zabieracie wszystko, co jest potrzebne, czy zapakowaliście wspomniane wcześniej paszporty, czy inne rzeczy. I teraz, jak nazwiecie taki sprint? Przygotowanie. A co z poprzednim sprintem? Też nazywał się przygotowanie. I tutaj wydaje mi się, że jest dosyć duży problem z nazwą samego celu sprintu. Nie z samym celem, bo cel został określony osiemdziesiąt dni dookoła świata. Wszystko, co teraz robicie, to tak naprawdę przygotowanie do tego celu. Jest duży, to prawda, ale dzielenie go na jeszcze mniejsze i nazywanie takiego konkretnego celu jest problematyczne, tak jak tutaj pokazałem na przykładach. I tutaj skupienie się na samym celu przysłania czasem cały proces, bo skupiacie się na nazwie. Musi to jakoś się nazywać, bo ktoś kiedyś tam nam powiedział i zaczynacie skupiać się nie na tych rzeczach, które są potrzebne, a zaczynacie na tym, aby określić ten cel sprintu, jak to będzie się nazywało.
A czy tak naprawdę to jest ważne? Chodzi o to, żeby dowieść te zadania, wszystkie, które zostały zadeklarowane, ewentualnie powiadomić wszystkich, że jest jakiś problem, na przykład ktoś nie ma pieczątki w paszporcie, komuś będzie się kończył ważność paszportu. Moim zdaniem to jest dużo ważniejsze niż nazywanie samego sprintu, czyli dla mnie ważny jest sam proces i dogadywanie się poszczególnych osób w danej grupie. I tutaj jeszcze taki przykład z życia codziennego, czyli będę szczęśliwy, gdy osiągnę jakiś cel, na przykład schudnę, czy będę więcej zarabiał. Tylko czy tutaj nie skupiamy się na samym celu? Jak schudniesz? Jak będziesz zarabiał więcej? To są bardzo mgliste rzeczy i tutaj wezmę na tapet te stwierdzenie, że schudnę. I tutaj dochodzimy już do pewnego rodzaju procesu. Ćwiczenie codziennie, wstawanie o tej szóstej, siódmej, jakiś mały bieg, może spacer, czy coś podobnego, jakieś dwie pompki, jeden przysiad, jakaś skakanka, może drążek do podciągania. Tak naprawdę cel w tym wypadku będzie jedynie wypadkową procesu, który sobie sam zaimplikujesz, tego procesu Twoich przyzwyczajeń, które sobie wyrobisz. Więc moim zdaniem cel ogólny jest bardzo ważny, tak jak tutaj, że chcesz schudnąć, jednak należy skupić się na samym procesie wytwarzania, tworzenia tego celu, a nie na pojedynczych małych kawałeczkach i ich nazywaniu, bo zatracasz cały proces, zatracasz wszystko to, co może doprowadzić cię do osiągnięcia tego twojego wielkiego celu. A jeżeli jesteś zainteresowany stworzeniem własnych celów, własnych przyzwyczajeń, to zapraszam do mojego kursu, w którym pokazuję krok po kroku, jak możesz w łatwy, szybki i przyjemny sposób, nie obciążając się, stworzyć taki system zarządzania sobą w czasie. I to tyle w tej pogadance. Zapraszam na następną.